Hejka, dzisiaj filmik nagrywam dla Was na kosie. Właśnie jesteśmy na naszym urlopie i postanowiłam pokazać Wam taką moją poranną i wieczorną pielęgnację. Zrobię to w jednym filmiku, po prostu taka, wiecie, pielęgnacja z wyjazdu, po prostu z wakacji. Chciałam Wam pokazać, bo mamy przepiękny widok na morze z tyłu. Natomiast albo będzie widać morze, albo będzie widać mnie. Więc morze na pewno już widzieliście i te piękne widoki na Instagram. Więc no pozwólcie, że w tym filmiku, jako iż jest to filmik o mojej takiej wyjazdowej pielęgnacji, będziecie oglądać mnie, a nie te piękne widoki, chociaż tu trochę tych pięknych niebieskich daszków chyba tutaj widzicie. No chciałam to nagrać inaczej, ale jest takie słońce, jest tak pięknie, jest taka pogoda, że nie jestem tego w stanie zrobić. A po drugie, my centralnie tutaj pod balkonem mamy takie piękne, wielkie fontanny. I te fontanny też by mnie zagłuszały. Mam nadzieję, że tego filmiku nie będą zagłuszały. I tutaj większość rzeczy to mam rzeczy właśnie z drogerii Pigment. Macie też linki na dole w razie W, także tutaj wszystko, wszystko wiecie. I właśnie w Pigmencie pojawiła się ta nowa seria do twarzy z Yope. Byłam tego bardzo ciekawa, chciałam to dla Was sprawdzić. Oczywiście nie wszystko, jeszcze nie mam wszystkiego, mam chyba 3 bądź 4 kosmetyki tylko z tej serii. I pierwszy właśnie przelany do takiej małej podróżnej butelki jest to żel do mycia twarzy z Yope. I on jest naprawdę bardzo fajny. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak fajny ten żel. On bardzo dobrze zmywa też wieczorem, też go zobaczycie wieczorem, opowiem Wam o nim. Nie jest za mocno pieniący, nie jest za lekko pieniący, nie wysusza, nie ściąga skóry, ma bardzo taki cytrusowy, delikatnie pobudzający zapach. Naprawdę jak dla mnie ten żel do mycia twarzy z Yope jest naprawdę super. Cenowo też wypada bardzo fajnie i zaraz potem właśnie już muszę nałożyć tonik. To jest tonik z A.Florence Skincare, mleczny tonik, wiecie, że go bardzo, bardzo chciałam dla Was przetestować. On wrócił na stronę Pigmentu, także możecie normalnie na stronie Pigment, mam nadzieję, że teraz też jeszcze jest, bo on schodzi jak po prostu ciepłe i świeże bułeczki. I ten tonik, no już go tutaj sporo poużywałam, bo tak naprawdę ja Wam ostatniego dnia nagrywam ten filmik. I go wylewam sobie na dłoń. Też go mam przelanego do tej podróżnej buteleczki, bo te szkła są dosyć ciężkie, nie chciałam po prostu, wiecie, sobie obciążać. I on ma taką konsystencję delikatnie żelową. Już Wam pokazuję. Ojejku, to jest takie ukojenie dla skóry. I jakbyście się pytały, jaka jest różnica między bielendą, bo pokazywałam Wam kiedyś z Bielendy taki mleczny tonik, a tym to ten jest dużo bardziej gęsty. Ten tonik jak dla mnie jest bardziej nawet już jak serum, nawet nie jak esencja. On jest już jak serum. I czujecie od razu, nakładając ten mleczny tonik z A.Florence Skincare, od razu czujecie ukojenie, nawilżenie tej skóry. Czujecie, że po prostu ta skóra tego potrzebuje i ona go wchłania. Świetny tonik, naprawdę. Jeżeli możecie sobie na niego pozwolić, to ja Wam bardzo, bardzo polecam, bo to jest coś cudownego, a teraz właśnie na wyjeździe, gdzie stosuję SPF-y, no ale mimo wszystko, no wiecie, jest ciepło, jest to mocne słońce, do którego skóra nie jest przyzwyczajona. Mimo że gdzieś tam chronię się jej czapką z daszkiem i tak dalej, to mimo wszystko tego nie unikniemy, będąc w innym tym klimacie. To ta skóra naprawdę potrzebuje takiego fajnego nawilżenia i już w tym etapie, w tym kroku Za pomocą tego toniku naprawdę bardzo fajne nawilżenie jestem w stanie dać tej mojej skórze. To nie jest wystarczające nawilżenie, ale naprawdę jest super na dzień, petarda. I kolejnym krokiem jest od razu nałożenie serum i tutaj to też jest to serum z... Zobaczcie, ile zużyłam na wyjeździe tego serum. Bardzo je lubię. Dosyć szybko schodzi, ale ja go lubię naprawdę dużo nałożyć. I to jest właśnie też z Yope serum z witaminą C, ze śliwką kakadu właśnie. To jest takie serum bardziej nastawione na witaminę C. Ono jest bardzo delikatne, bardzo leciutkie. Wydaje mi się, że pod to światło straszne cienie mi tu wychodzą, no ale chciałam, żebyście chociaż trochę widoków mieli. Nie wiem, jak to wyjdzie. Serum jest ultra lekkie. To jest serum niewidoczne, bezbarwne, leciutkie, delikatnie żelowe, ale bardziej wodne niż żelowe. Wchłania się błyskawicznie. Też ma bardzo fajny taki cytrusowy zapach, super wpływa na skórę. Pamiętajcie, że witamina C to jest świetny kosmetyk, wszystko z witaminą C. To są świetne kosmetyki na dzień, więc jak najbardziej polecam Wam stosować witaminę C na dzień. No i to jest super kosmetyk dla osób z cerą tłustą, mieszaną, gdzie nie lubicie ciężkich konsystencji, lepkich konsystencji, chcecie czegoś lekkiego, szybko wchłaniającego się, ale działającego, no to jest świetna, świetna sprawa. Zobaczcie, myślę, że w tej butelce widzicie, jakie to jest rzadkie. To jest prawie jak woda. Więc naprawdę pod tym kątem jest super, przepięknie pachnie, dla mnie jakimiś cukierkami, nim dwa, czymś takim. Jest super, naprawdę jest super i to akurat wzięłam. Bardzo fajnie, bo ma taką przekręconą buteleczkę, gdzie możecie ją zablokować na wyjazd. Bardzo cenna, cenna sprawa. I pod oczy też mam ten krem z Yope. No i ten krem pod oczy też ma bardzo fajną taką konsystencję też w punkt. Ja nie lubię jakiś... On ma taki, nie jest ani za lekki znów, ani za gęsty, jest w punkt. To świetnie się u mnie sprawdza jako taki krem i na dzień, i na wieczór. Ja na dzień lubię lżejsze konsystencje, na noc lubię mocniejsze, takie cięższe konsystencje, a ten jest pomiędzy, więc po prostu na dzień, tak jak teraz nakładam go troszkę mniej, tak normalnie, na noc nakładam go grubszą warstwę i sprawdza się super. Bardzo ładnie nawilża, nie waży się mi na nim korektor, nie waży mi się na nim makijaż, nie wiem, nawilża, <laughs> widzę, że ta skóra jest nawilżona, odżywiona, nic się, wiecie, jakieś zmarszczki, przesuszenia w tej okolicy, nic się nie pojawia, nie szczypią mnie oczy, więc i też czuję, po prostu nakładając ten krem, czuję też takie ukojenie od razu, także działać działa, naprawdę jest bardzo przyjemny ten krem z Yope. To wszystko się naprawdę błyskawicznie wchłania, więc teraz pójdzie tylko SPF. Ja tutaj zabrałam SPF z Holika Holika, porządną, konkretną dawkę SPF-u. I to jest właśnie ten aloesowy z Holika Holika. Wzięłam dwa SPF-y, ale powiem Wam szczerze, że głównie ta Holika Holika u mnie wygrywa teraz, bo jest żelowy, szybko się wchłania. No i widzicie ten filtr z Holika Holika, on się też bardzo ładnie wchłania i rozprowadza. Nie bieli tej skóry, więc na wakacje, na wyjazd, gdzie naprawdę po prostu chcemy jak najszybciej nałożyć filtr, czy tam go doreaplikować, nie wyglądać jak taki bałwanek, no to naprawdę jest świetna, Świetna sprawa. I super sprawa, jeszcze dwie rzeczy do włosów. Czym chronię włosy? Pierwsze to jest mgiełka od Anwen do włosów z filtrami. Rozpylam sobie tą mgiełkę ochrony do włosów na rozpuszczonych włosach. Rozczesuję to jeszcze, jakby tak wczesuję we włosy. I później jak jeszcze spinam włosy w takiego koczka, bo tak właśnie chodzę, żeby jak najmniej tych włosów, wiecie, gdzieś tu było rozpuszczonych. Mimo że noszę czapkę bądź kapelusz, to jeszcze jakby tego koczka spsikuję sobie tym, a wcześniej jeszcze nakładam takie kryształki do włosów i to świetnie chroni. To jest taka petarda. To jest Insight Styling i to jest, to były płynne kryształki do włosów. Więc ja jeszcze przed nałożeniem filtrów na włosy te rozpuszczone nakładam najpierw na, tak naprawdę od ucha w dół, na całą długość tutaj te płynne kryształki, dzięki czemu te włosy są takie nawilżone, błyszczące, nie są przesuszone, są bardzo dobrze zabezpieczone. Na to idzie filtr, później spinam w koczek i jeszcze idzie na to, wiecie, popsikany filtr. I włosy też są chronione. O tym warto pamiętać na wakacjach, żeby te włosy też oczywiście chronić. No i na ciało też idzie SPF. Ja już Wam pokazywałam też, że ciało mam wysmarowane samoopalaczami. I na koniec, żeby to ciało super wyglądało na basenie i nie tylko, ja już Wam pokazywałam ten produkt, to jest BodyBoom Shimmering, to jest rozświetlacz do ciała. Na wakacjach petarda. Na co dzień ja już Wam mówiłam, że on jest bardzo tłusty i bardzo drobinkowy, natomiast na wakacjach, na basenie, czy gdziekolwiek, po prostu jak chcecie mieć nogi jak J-Lo po prostu, no to tutaj macie jeden wielki błysk, bo to jest błysk z drobinek, z delikatnego brokatu plus z olejku. No to jest po prostu magia i do tego on ma bardzo taki ciemny brązowy kolor, dzięki czemu troszeczkę Wam też jakby podbija opaleniznę. Nie wiem, czy go tutaj wyłapiecie, no ale jest piękny. Ja wzięłam różne, nie wiem, czy go tu jesteście w stanie wyłapać, no bo tu już nie ma słońca. Czekajcie. Może tu go wyłapiecie? O, tu będzie go widać. O, teraz go widzicie. I to daje Wam taką taflę na skórze. No pięknie, powiem Wam, że na nogach, no to wygląda po prostu obłędnie. Nogi z tym wyglądają obłędnie. I ja tak właśnie wysmarowana tym wszystkim udaje się, albo idziemy na leżaczki, albo idziemy, tutaj są takie bardzo fajne baldachimy, dużą część dnia pod tymi baldachimami spędzamy, bo wiecie, jest taki cień, ale jest cieplutko, jest basen, można sobie wskoczyć, jest po prostu idealnie. I tak widzicie, to jest naprawdę prosta, szybka pielęgnacja. To jest taka pielęgnacja, która ma postawić na właśnie odżywienie takie podstawowe skóry, zabezpieczenie właśnie skóry i włosów przed promieniami słonecznymi. Także wiem, że chciałyście taki filmik, szybka wyjazdowa pielęgnacja poranna wygląda tak, wieczorną pokażę Wam, jak przyjdę i będę to wszystko z siebie zmywała, to Wam pokażę, co robię wieczorem. Okej, to teraz Wam pokażę wieczorną pielęgnację i pierwsze co, to przełożyłam tutaj masełko do demakijażu, ten taki balsam do demakijażu z A.Florence Skincare. Pamiętajcie, ogólnie, przynajmniej u mnie, ale ogólnie u cer takich mieszanych, Bardzo dobrze sprawdza się to oczyszczenie dwuetapowe, a tym bardziej jeżeli stosujecie filtry. Mam nadzieję, że filtry stosujecie ogólnie cały rok, ale dobrze wiem, jak to jest i głównie teraz sięgamy gdzieś tam po filtry. I właśnie takie dwuetapowe oczyszczanie skóry, właśnie najpierw czymś olejowym przy stosowaniu filtrów jest bardzo, bardzo ważne. Słuchajcie, ja tutaj będę kombinowała góra-dół, bo nie chcecie <laughs> wiedzieć, jak wygląda mój statyw, ale sobie poradziłam, bo oczywiście nie targałam ze sobą statywu. I właśnie takie oczyszczanie dwuetapowe przy filtrach naprawdę jest bardzo ważne i bardzo pomocne, bo jeżeli filtry, uważacie, że dany filtr, czy w ogóle filtry Was zapychają, to niestety bardzo prawdopodobne, że po prostu je źle zmywacie. A tym bardziej, jeżeli stosujecie filtry wodoodporne, no to płynem micelarnym, w ogóle samym żelem i wodą raczej ciężko, żebyście je zmyły. Płynem micelarnym też może być różnie, więc naprawdę warto zastosować jakiś olejek, jakiś balsam. Jak nie lubicie olejków, to właśnie spróbujcie takiego balsamu, jak ten z A.Florence Skincare. On w ogóle jest cudowny, bo się zmienia w taki bardzo satynowy olejek. Uwielbiam ten balsam z A.Florence Skincare. Jeżeli możecie sobie pozwolić na taką odrobinę luksusu, to będziecie zachwycone. I teraz w momencie, kiedy jeszcze mam ten olejek, daję sobie płyn micelarny. Płyn micelarny, tutaj mam akurat bielendę, też poprzelewałam w takie mniejsze buteleczki i zmywam oczy. Mimo że te oczy pociągnęłam olejkiem, to w tym momencie jeszcze właśnie póki mam olejek na twarzy, ten olejek na twarzy cały czas jest, ja oczyszczam oczy. Najpierw woda i on, nie wiem, on się tak się trochę, on się taki, nie wiem, czy to widzicie, delikatnie mleczny będzie robił. I teraz w ruch idzie ten żel, ten sam żel z Yope, który Wam już pokazywałam. I raz, dwa, oczyszczamy żel. Nie brałam żadnych szczoteczek, żadnych tam kawitacji, takich gadżetów. Ja bardzo lubię takie wyjazdy wakacyjne, zabrać jakieś maski super nawilżające, czy po samym locie, czy właśnie w któryś dzień po prostu zrobić sobie jakieś super nawilżanie. I właśnie odkryłam ostatnio te maski, to jest w ogóle petarda. Właśnie na drogerii Pigment mają duży wybór w ogóle kosmetyków linii. Znajdziecie ich tam masę, a i właśnie mają kilka rodzajów tych masek. Ja właśnie tą jedną maskę miałam tą samą, bo ja już tych masek kilka zużyłam, właśnie dokładnie tych, to są te jagoda, morwa, biała, czarna porzeczka i owoce acai. Jedną tą maseczkę już zużyłam tutaj na wjeździe, wzięłam jeszcze jedną, to że Wam drodzy pokażę po przylocie i jeszcze później sobie po kilku dniach zrobiłam, więc tej już nie będę otwierała, ale kiedyś Wam na pewno jeszcze ją pokażę, bo mam też w domu już zapas tych maseczek. To są maseczki algowe. Petarda. Cena tych maseczek wcale nie jest wysoka. Starczy Wam to na 2-3. Ja tutaj sobie taką grubą warstwę po locie zrobiłam, bo u mnie po locie skóra jest naprawdę, aż mi takie suche skórki przy nosie potrafią wyjść, gdzie u mnie się to raczej nie zdarza, ale po locie jak najbardziej, mimo że to był krótki lot.
No to te maseczki to jest petarda, te maseczki z Lynii właśnie i to Wam na kilka razy, na 3 razy w normalnych warunkach mi ze spokojem starcza. Tutaj mi starczyła na 2 razy, bo po locie właśnie zrobiłam sobie taką grubą warstwę, więc już dzisiaj nie będę robiła, bo też mi już jej po prostu szkoda, ale normalnie bym nałożyła tą maseczkę. Dalej leci tonik, który też już Wam pokazywałam na rano, czyli A.Florence Skincare, to jest ten Milk Toner. I wieczorem, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, troszeczkę więcej go nakładam. Oj, jaki on jest cudowny, naprawdę. Wiele z Was mi pisało, że na pewno będę zachwycona działaniem tego toniku. No i tak jest, jest po prostu cudowny. Ten tonik na pewno na stałe zagości w mojej pielęgnacji. Wiecie, może się zdarzyć, że przez jakiś czas tego opakowania nie będę miała, ale będę do niego wracała. Jeden z cudowniejszych preparatów. Ojejku, on na pewno będzie też u mnie na jesień, zimę. Teraz poleci krem pod oczy, ten sam z Yope. Fajnie, że wiecie co, ja bardzo lubię wchodzić w ogóle w drogerii Pigment, w tą sekcję nowości. Uwielbiam to robić, to taki trochę mój mały nałóg. I patrzę, co tam na Pigmencie z nowości wskoczyło. Właśnie tak odkryłam, że wskoczyła ta nowa seria z Yope. I naprawdę powiem Wam, że mam te trzy kosmetyki. I no. Jeszcze widziałam, że jest tonik kwasowy właśnie na stronie Pigmentu. I jest jeszcze chyba jakaś mgiełka. I są jakieś sera jeszcze inne. I teraz rano szło serum z witaminą C z Yope. A teraz wieczorem stosuję serum, które odkryłam dzięki Wam. I ja, prosząc Was o komentarze, jakieś Wasze polecenia, ja serio nie proszę tego po to, żebyście tylko coś pisały, tylko ja naprawdę je czytam, ja naprawdę to zapisuję, ja naprawdę śledzę, co Wy mi polecacie. I w moje ręce trafiło serum, to jest ten Eco Sorbet malinowy, nawilżająco, kojący serum booster z Bielendy. Bardzo, bardzo dużo z Was polecało mi ten booster malinowy. Pisałyście, że jest cudowny, zobaczcie, też sporo go naprawdę zużyłam, a używam go tylko od czasu wyjazdu, tak naprawdę jeszcze tam z 2 dni przed zaczęłam, ale tylko od czasu wyjazdu i po prostu przepadłam. Pachnie to cudownie, tak malinowo, trochę malinowa mamba, ale taka delikatna. O, i tutaj wiecie co, znalazłam właśnie opis tego serum. Tutaj macie i trehalozę, macie kwas hialuronowy, macie betainę. To jest właśnie taki bardzo fajny, taki hydrokompleks, ale przy tym jest bardzo lekka konsystencja tego kosmetyku. Właśnie produkty z trehalozą, betainą, kwasem hialuronowym, one bardzo dobrze regenerują, nawilżają tą skórę, więc to są super produkty na lato, na momenty, kiedy potrzebujecie regeneracji, no a tym bardziej wakacje, jakieś wyjazdy, wyloty, no to faktycznie ta skóra tej regeneracji na pewno będzie potrzebowała. Nawet nie wiem, jak będziecie stosowały SPF-y, to temperatura otoczenia, zmiana tego otoczenia, słona woda, chlorowana woda i tak dalej, no to niestety będzie gdzieś to negatywnie na tą naszą skórę wpływało, więc to na noc jest petarda. I to zostanie moim wielkim ulubieńcem. Na pewno to zobaczycie w ulubieńcach miesiąca, bo to jak to koi skórę. To tylko dzięki Waszym poleceniom. Także dzięki, dziewczyny. Sama pewnie też bym nie odkryła.
I na koniec krem, który też sobie przełożyłam tutaj do słoiczka. I to jest krem z A.Florence Skincare. I to ma być też taki nawilżający, odżywczy krem. Natomiast jego konsystencja też nie jest jakaś ciężka. Wydaje mi się, że to będzie świetny krem dla osób z cerą mieszaną, właśnie taką bardziej tłustą, nawet dla takiej konkretnej regeneracji. No ja sobie nie wyobrażam teraz na wyjeździe nie regenerować na maksa skóry, nie nawadniać jej, nie odżywiać. No to jest po prostu taka podstawa. I dlatego fajnie jest mieć jakąś maseczkę. Ojejku, i ten krem też jest cudowny. Jak widzicie, on się stawia delikatny błysk, bo jeszcze nie jest wchłonięty, ale bardzo ładnie szybko się rozprowadził, rozsmarował na mojej skórze, także też nie ma problemu. I on daje turbo nawilżenie. Tutaj ten krem naprawdę daje, dziewczyny, turbo nawilżenie. Od razu nakładając go czujecie naprawdę na maksa ukojenie, że ta skóra jest taka nawodniona, napompowana, zregenerowana. Czuć tą regenerację naprawdę bardzo, bardzo mocno. Jest świetnym, naprawdę jest świetnym kremem do twarzy. No i to koniec. I tak naprawdę cała wieczorna pielęgnacja. Koniec, wiadomo, jeszcze nawilżenie ciała i tak dalej, natomiast jeżeli chodzi o twarz, to jest to koniec, czyli jak widzicie bardzo, bardzo mocna regeneracja, nawilżenie, ale lekkimi kosmetykami i da się to osiągnąć. Ja Wam to cały czas staram się pokazywać, że nie musicie używać tłustych maseł i olei, które ja bardzo lubię i Wam też polecam nieraz. Natomiast jeżeli nie lubicie takich konsystencji, jeżeli szukacie czegoś lekkiego, to da się taką pielęgnację zrobić, da się znaleźć takie kosmetyki i da się tą skórę naprawdę super trzymać w ryzach pod kątem nawilżenia. A nawilżenie mówię Wam cały czas i będę Wam to zawsze powtarzała, że nawilżenie to jest jeden z najważniejszych etapów pielęgnacji skóry. Bez nawilżonej skóry będą i zmarszczki, i będzie trądzik. Tak naprawdę nawilżenie to jest jeden z filarów. Tak, oczyszczanie, nawilżanie, SPF-y i złuszczanie, tutaj bym powiedziała, to są takie naprawdę filary, natomiast no tutaj oczyszczanie i nawilżanie wieczorem możecie naprawdę zrobić petardę i ta skóra będzie Wam na pewno bardzo, bardzo wdzięczna. A teraz piszcie, jakie kosmetyki pielęgnacyjne Wy zawsze ze sobą zabieracie. Ja Was odsyłam w linki na dole, jeżeli coś Was interesuje, to wszystko tam sobie zobaczycie. Przejrzyjcie sobie asortyment drogerii Pigment, bo ja właśnie za to bardzo lubię. W Pigmencie, oglądacie moje filmy, to wiecie, że od bardzo, bardzo dawna sama robiłam z siebie zakupy, zanim gdzieś tam mogłam sobie do jakichś filmów to na przykład wybrać od nich kosmetyki. Natomiast właśnie to jest fajne na drogerii Pigment, że tam macie taki przekrój kosmetyków, od takich kosmetyków typu Lynia, które są i naturalne, i mają super składy i są tanie, po droższe kosmetyki typu A.Florence Skincare, masę polskich cudownych marek kosmetyków naturalnych i nie tylko, wszystkie nowości, które się na rynku kosmetycznym, takie naprawdę ciekawostki, smaczki pojawiają. Wszystko na Pigmencie jest, także czego chcieć więcej, także odsyłam Was na dole, czekam na Wasze komentarze. Pa, pa.